No, witam serdecznie wszystkich. A szkoda tego nie uwiecznić. Pierwsze wyjście młodzików. Wiadomo, to już kilka razy były na, na, na dworzu. Siedziały pod, w koszu. A to jest dzisiaj drugiego maja. Fajna pogoda, spokój, cisza, delikatnie wieje, ale no i tak wygląda pierwsze wyjście młodzików. Trochę zdziwione, że pewnie kosza nie ma. No ale będziemy patrzeć, co z tego wyjdzie. Akurat tam pod słońce nie chcę kamerować, nagrywać. W każdym razie, no tak, oczywiście, że będą chci-, chciały polatać. Także wydaje mi się, o kilka dni troszeczkę zostały przeciągnięte, no ale były brzydkie pogody. O, proszę bardzo. Jaki bobelek ładny. Tak ma być. No, zobaczymy, co z tym towarzystwem będzie. Także, także też materiał pewnie w kilku ujęciach z hodowli. Ale wiadomo, nie ma lotów, nie ma co nagrywać za bardzo. Nie będziemy powielać tego ciągle tego samego. Także drugiego maja. Taka sytuacja. No witam. czwartego maja. Pogoda w stu procentach zachmurzona. Po południu ma być troszkę lepiej. To no wiadomo, samiczki poszły na oblot. E, samczyki siedzą w przedziale sam, samiczek. No a to po całej nocy. Także większość wygląda bardzo fajnie. Także chyba krzywdy nie ma. Padło, tu jest o. Także wydaje mi się, że jest okej. Jutro jest piątego maja. Także będziemy zabierać, pobierać kał do badania, kokcydie, robaki i salmonella. Zobaczymy, co z tego będzie. Także coś tam w skrócie, powolutku się tworzy. E, no i nic, no, trzeba się szykować. Obyśmy tym e, czerwcu ruszyli. Jak będzie, no będziemy patrzeć, także na pewno wszystko idzie pewną parą. Tak, tutaj e, mówiłem, samiczki po wlocie wchodzą do cel. Później muszę je przełapać. E, no i tyle. A jedno co, samczyki jak będą koszowane na Loty, no to wiadomo, że nie będą zabierane z, z, z cel, tylko po prostu idą do przedziału samic i stamtąd są będą pakowane do koszy, nie? Taki, taki patent, że nie to, że z celi ręką gdzieś tam coś miksuję, wyciągam je, także praktycznie tam nie zaglądam, chyba że e, jakaś tam miska do poprawienia czy coś w tym stylu. Miski cały czas mają odwrócone, nic nie kombinuję, a wierzcie mi, że cieszą, ciesz, cieszą się celami. E, mija ponad dwa miesiące, jak samiczki e, siedziały na jajkach. Póki co wygląda to całkiem, całkiem. Nie miały drugich jajek, bo taki był plan. E, jak, jak to długo utrzymamy tą formę? Nie wiem. Zobaczymy. Póki co źle to nie wygląda. E, nie będę, że tak powiem, wchodził w szczegóły. No wiadomo, jakąś tą formę trzeba im utrzymać. Także tyle z czwartego maja. Eee, no, następny jakiś krótki vlog pójdzie. Może z piątego, z szóstego, może jak badania przyjdą, to wtedy coś tam nakręcę. Także mówię, no nie ma zbytnio co kręcić, lotów nie mamy. Eee, I tak na tą chwilę ten temat wygląda z gołębnika. Pozdrawiam. No a tak przy okazji paczuszka z Polski dojechała z preparatami, jak i e, z ostropestem. Ostropest plamisty, bodajże to jest e, chyba niemiecki, tak, e, firma Campol. Bardzo fajny. Rok temu też go miałem. E, dziesięć do piętnastu procent dostawałem młode, no w tamtym roku uniknąłem, że tak powiem, adeno. Co będzie w tym roku? Nie wiem, będziemy patrzeć. A z tego miejsca oczywiście chciałbym pozdrowić i wielkie dzięki Krzysiu, Krzysztof Kin, Piła, sklep stacjonarny, jak i internetowy. Naprawdę ogarnia mi tu, że tak powiem, wszystko. Wszystko jest do ściągnięcia, wszystko jest w miarę możliwości, jest do ogarnięcia. Spakowane, przyjechały paczuszki, także naprawdę wielkie dzięki. Oby, oby współpraca dalej się układała, także wszystko na dobrym poziomie. Pozdrawiam jeszcze oczywiście i do usłyszenia. No, witam ponownie, szóstego maja. Dzisiaj pobieramy próbki do badania. Badanie na kokcydię, robaki i salmonella. Były badane jakieś cztery pięć miesięcy temu, przed parowaniem. Chyba w styczniu, w styczniu dokładnie. Jest trzy tygodnie przed parowaniem. No a dzisiaj jesteśmy w przedziale samiczek. Dosyć to fajnie wszystko wygląda. O, proszę bardzo. Fajnie. I puch, i kuleczki, także e, z każdej celi, z każdej po prostu szufladki będzie pobrane. I tak samo u samczyków. E, o, tak, tak to wygląda po nocy. Dziewczyny wystartowały na trening. No także tyle to wygląda. Dogramy, żeby tutaj nie ciąć tego filmiku.
No, przedział samczyków, samczyki zaraz pójdą do przedziału samic. To też dosyć fajnie. Wszystko. Także próbki pobierzemy. Prób. No, próbki pobierzemy, no i to miało ręce i nogi. Duże koszta to nie są. Około czternastu funtów. Eee, ale mówię, raz, dwa razy w roku, jeżeli to się zrobi, no to, czy nawet trzy, no to no, samczyki zaraz przejdą do, do przedziału. Fajne słoneczko od rana. Godzinę mamy chyba za dwadzieścia ósma. Dziewczyny wystartowały. No i tyle, no i bawimy się. Także <clears throat> później, jak już tam za tydzień chyba będą wyniki, czy nawet nie, zobaczymy, kiedy to dojdzie. Ale tam podeślę, jak to tam wszystko powychodziło. Oby było wszystko w porządku. No, zachowanie i, i próbki, które będą po, pobierane, wyglądają bardzo dobrze. No ale wiadomo, mikroskop to mikroskop. Mikroskop to mikroskop, więc nie będziemy tutaj polemizować. No, na tą chwilę to tylko nie ma, nie ma możliwości e, zbadania e, tricho. Ten weterynarz, gdzie ja robię, no to po prostu nie wysyłają, bo nie są sto procent, no nie ma pewności, że to będzie w próbce w żelu. E, preferuję po prostu, e, żeby gołębie przywieźć, zbadać. No a to jest dobre dwie i pół, trzy godziny wiosłowania w jedną stronę na północ Anglii, więc no troszeczkę mi się nie uśmiecha to. Więc z tym trichem będziemy musieli coś pomyśleć. E, także powiedziałem, kokcydia, robaki, salmonella. To, co mogę zrobić z kału po prostu, z tej próbki, które będzie pobierane. No dobrze, to tyle. Tyle z szóstego maja. No i będziemy patrzeć. Do, nas, do następnego. No, siódmego maja. E, rano poszedł Blissfor e, do wody. jeden mililitr na jeden litr wody. Wiadomo, sezonu jeszcze nie ma, więc na spokojnie. Eee, tak jak powiedziałem, Bliss poszedł. To są, o proszę bardzo, takie są kupeczki po blicu. Także wszystko fajnie, fajnie gra. O, proszę bardzo. A tak jak wczoraj mówiłem, poszedł, że tak powiem, próbki zostały wysłane.
Gdyby coś było, to prawdopodobnie jeden dzień i mam telefon. A jeżeli coś nie ma, no to myślę, że w poniedziałek, wtorek będzie mail, no bo to wyniki to przychodzą na maila. No i wtedy oczywiście będziemy patrzeć, co będzie grane. Także w dwa tysiące osiemnastym miałem bardzo wysokie stężenie, jeżeli chodzi o kokcydia. No to tak jak powiedziałem, drugiego dnia już miałem telefon. A jak nic nie ma, to na spokojnie wszystko jest, tak żeby żadnego tam szaleństwa. I gdyby co, to wiadomo, że Bajkus byłby, czy preparaty na, na robaki są dobierane oczywiście przez weterynarza, wysyłane i tyle. Także czekamy, siódmy, dzisiaj maja, dzisiaj blitz, jutro rano blitz, no i na spokojnie szykujemy to towarzystwo. Także na razie póki co to dobrze wygląda. O. Obojętnie gdzie się, gdzie się spojrzy, także o, proszę bardzo, nawet puszek. Także jest dobrze. Co nam pokaże laboratorium? No będziemy, będziemy patrzeć. Dobra, tyle z siódmego, z chwili hodowlanej. No, witam serdecznie, czternastego maja przy pięknej aurze. Choć rano jeszcze jest zimno. W nocy chyba były trzy czy cztery stopnie tylko, no ale powolutku to się rusza. No to chwilę dziewczyny we wojlerze, po blocie, pokarmione. No i tak to wygląda. Póki co dziewczyny sprawują się bardzo dobrze. Tak mówiłem na poprzednim filmiku. dwudziestego drugiego luty były parowane, zniosły jajka, posiedziały dwa tygodnie i były rozłączone. Czyli praktycznie będziemy mieli dwa miesiące, dwa miesiące z groszem, jeżeli dobrze liczę. Nie chowały młodych, miały tylko raz jajka, nie chowały młodych. Póki co to dobrze wygląda. Tak jak powiedziałem, po każdym oblocie dziewczyny wchodzą do swojej celi, przebywają tam około piętnaście dwadzieścia minut i wtedy są, wracają do gołębnika samic i tam, gdzie są karmione. I tak ten temat wygląda. E, badania przyszły. E, to samo co w styczniu. W styczniu, pod koniec stycznia też były robione badania. E, nie ma robaków, nie ma kokcydiozy i wolne od salmonelli oczywiście. Także zadowolony. Ostatni raz na robaczki zostały na jesień, chyba przed szczepieniem. Jak coś, coś takiego. Kokcydie tutaj nie był żadny bajkus, był ostatni raz używany chyba w osiemnastym roku, kiedy była ta inwazja. Tam też znalazłem, odkopałem stare informacje, ponad szesnaście, nie osiemnaście tysięcy kokcydiozy na, na gram.
Tak tutaj według tej angielskiej e, miary. Tak oni to chyba to liczą, nie wiem jak w Polsce jest. W każdym razie w dziewiętnastym nie było, e, teraz w dwudziestym styczniu były robione, teraz robiłem, e, mówię, badania są z trzynastego, na, na sam koniec filmiku wstawię screena ze z tego, ze z tego, z tych, z tej wyniki z tych badań. Mm, koszta chyba około czternastu do piętnastu funtów wyszło. Także podejrzewam, że i tak to, te piętnaście funtów będzie taniej niż antybiotyk miałby być zakupiony. A tu w tym przypadku, gdyby coś nawet wyszło, jakaś kokcydia, automatycznie weterynarz przesyła też lek, czyli Baycox. Wiadomo, trzy dni i po temacie. No ale póki co fajnie, zadowolony jestem. Jest dobrze. Także dorosłe gołębie są wolne od wszystkiego i tak mi tak powinno być. Mam nadzieję, że ten sezon w końcu się niedługo zacznie. Będziemy patrzeć. No a co do młodych, młodziaki. Młodziaczki, e, tak powiedziałem, bo wszystkie były parowane dwudziestego drugiego, więc to są młode dos-, dosyć, dosyć, ale były tylko trzy razy na e, zewnątrz. E, na pierwszym oblocie straciłem jedną sztukę. E, drugi, trzeci oblot ok, wygląda wszystko ok. Jeden z, ja, ten połowy tutaj się rozwalił, e, ale wrócił na następnego dnia, także na razie on nie wychodzi. A z tych e, czternastu sztuk dostałem jednego w prezencie. Bo ja mister Kopyciński, Dariusz Kopyciński, a jest ten tutaj. Myślę, że będzie samiczka. Także jeden byłem w prezencie i tak jak powiedziałem, trzy razy dopiero były na zewnątrz, one nie latają jeszcze gdzieś, wiadomo, latają, ale broń Boże w grupie nie latają. Z daszku na daszek tak, takie skakanie. Myślę, że drugi lęk, który jest w rozpłodzie, te kilka sztuk yy, dogoni je, no i wtedy razem wszystkie wyjdą. Taki jest plan, taki plan, żeby wyszły oko-, okolice, e, okolice gdzieś tam może tego czerwca. Myślę, że za dwa, dwa tygodnie powinny być młode tutaj. Dzisiaj mamy czternaste, tak, no gdzieś okolice czerwca wyjdą wszystkie razem i wtedy już będą normalnie wypuszczane. E, podejrzewam, że co drugi, co trzeci dzień. E, no i wiadomo, pod koniec czerwca będą już wypuszczane co drugi dzień, co, co, codziennie. Zobaczymy jak z czasem. Nie wiadomo, czy do pracy nie trzeba będzie wrócić. Na tą chwilę, co co się zmieniło, no to zmieniły się siodełeczka, siodełeczka z szufladkami, ruszta, że tak powiem, nie, nie, nieporozumienie. E, ok, ale gdy e, czas przyszło, był łapać gołębie, no to wiadomo, że e, bałagan się robił w gołębniku, a w tym momencie wszystkie na noc są gołębie młode przełapywane, po prostu do ręki biorę. Mm, co drugi dzień, co trzeci dzień są po prostu ubrane, żeby się przyzwyczaiły do ręki, żeby się oswajały, także też dosyć to e, fajnie wygląda. E, półeczki były robione w Polsce.
Także e, przyjechały, poskręcałem i naprawdę jest tu miejsce na czterdzieści dwie sztuki, a tyle wiadomo tutaj nie będzie. E, w tym sezonie maksymalnie dwadzieścia, chyba cztery, pięć sztuk będzie i to jest wszystko na ten sezon. W przyszłym sezonie będziemy myśleć, ale też na pewno więcej niż trzydzieści sześć, bo to tak, taki jest plan. Dwa lęgi e, wpuścić i to jest cała hodowla będzie, ale to jest przyszłość. Zobaczymy, co po tym sezonie będzie. E, obyśmy go zaczęli, bo wiadomo, trochę lotników jest, jest trzydzieści pięć sztuk do lotu. Mm, no, sporo musi odejść, ale będziemy patrzeć. Abyśmy tylko polecieli, bo wtedy wiadomo, jakiś wyznacznik musi być. Gołębie są zdrowe, więc wydaje mi się tylko dobry trening, karma jakościowo bardzo dobra i pchamy towarzystwo. Pchamy, żeby to, tak jak powiedziałem, no, sezon zweryfikuje wszystko. Także tyle z gołębniczka młodych. Taki krótki vlog, dziś czternastego maja. No mówię, no dosyć to dobrze wszystko wygląda, ale potrzebujemy lotu. Tak jak powiedziałem, dziewczyny póki co nie niosą jakichś jajek, nie parują się. Gdzieniegdzie tam jakaś coś może se skubnie, ale wydaje mi się, że za całym rzutem na taśmę jest to, że po każdym oblocie rano i wieczorem one widzą swoją celę. A skoro widzą cele, to mówię, no bardziej cieszą się celami niż, o, niż kurczę, yy, zabawianiem się z drugimi dziewczynami. No ale wiadomo, yy, jeżeli myśl, mam tu takie z siedemnastego roku dwie delikwentki, które w tamtym roku mi się często parowały, w tym roku też jakieś, jakieś są podejrzenia, ale po sezonie, jeżeli nic nie zrobią, no to będę musiał opuścić gołębnik lotowy.